Otwórzmy sobie paczki z Sinsaya. Do jednej już zaglądnęłam, pokażę Wam, to będzie mega szybki odcinek, będę Wam tutaj to wszystko pokazywała, także lecimy błyskawicznie. Pierwsze co, to mam tutaj balaclavy. To są takie kaptury. Ja jak Wam pokazałam te balaclavy, napisałam w ogóle, że to jest balaclava, sama się długo tego uczyłam, że to jest balaclava, to wszyscy myśleliście, że to jest baklawa, ten taki deser bałkański bodajże. No, natomiast nie, to jest balaclava, tak to się nazywa dosłownie. Jak piszecie sobie w neta, to one są takie drogie, że szok. W Sinsayu są za dwadzieścia dziewięć złotych w kolorze beżowy, znaczy taki kremowy, szary i beżowy. Ja Was na Instagramie informuję, gdy one są dostępne. Sprawdźcie sobie teraz tutaj linka w opisie, bo możliwe, że znowu się pojawią. Jak ja to dodaję, to były dostępne szare i beżowe. O! To skoro już tutaj jesteś, to ja Cię chcę poinformować. Nasz e-book z przepisami na airfryer jest już dostępny. By the way, to jest najlepsze, co możesz zrobić dla siebie, dla swojego budżetu, rodziny, czasu, stanu psychicznego. Po prostu weź, gotuj i ciesz się tym. Powiedziałam to ja, Marta Tomaszewska, autorka tego cudownego dzieła. Kliknij, dowiedz się więcej, no i dowiesz się więcej. <laughs> To jest dla mnie odkrycie tamtego roku, bo w tamtym sezonie kupiłam sobie jedną i tylko moja jest bardziej dopasowana. Te są szersze i zamówiłam sobie beżową i szarą dodatkowo i to jest o wiele lepsze niż e, czapka. Mi się to strasznie podoba. Jest to cieplutkie, jest to przyjemniutkie, nie ściska, nie odbija nam się czapka tutaj na czole, bo ja z tym mam straszny problem. I jak mi się, ja mam taką skórę, że jak mi się czapka odbije na czole, to mam ją przez e, no, z pół godziny, czterdzieści minut mam takie po czapce, więc to jest dla mnie w ogóle rewelacja i pokażę Wam od razu szarą. To jest czad. Koniecznie dajcie znać, czy wiedziałyście, że coś takiego jest i, że wie, i czy wiedziałyście, że to się tak nazywa. Na necie znajdziecie je w horrendalnych kwotach w Sinsayu trzy dychy. Rilson. Zamówiłam sobie takie skarpety zakolanówki, bo bardzo mi się to podoba do spódniczki e, i żeby je założyć sobie do kozaków. E, Strasznie lubię ten efekt. E, Jest to takie dodatkowe grzanie. E, Jak macie takie rajtuski, rajstopy z ociepleniem, to to jest rewelacyjnie i naprawdę fajnie wygląda, że zimą można pozwolić sobie na spódniczkę czy spódnico-spodnie, a nadal będzie nam ciepło. I właściwie zaryzykuję stwierdzenie, że ocieplane rajstopy plus to plus spódnico-spodnie jest cieplej nam niż w dżinsach. Kolejna rzecz, którą tutaj zamówiłam, to sweter. Jest identyczny jak na zdjęciu w ofercie. Natomiast zastanawiałam się nad nim. Ostatecznie go zamówiłam, jak powiem, mam rozmiar X S i widzicie, jak on wygląda w rozmiarze X S. Bardzo jest milusi, mega jest przyjemny. Ja zamówiłam sobie go jeszcze w takim kolorze pudrowego różu, bo ten wygląda spoko, ale to jest taki dla mnie bardzo, bardzo klasyczny i prosty kolor. Spoko do wystylizowania na przykład z koszulą pod spód i tak dalej. Natomiast jestem ciekawa, jak będzie wyglądał w kolorze różowym, który prawdopodobnie jest w tej drugiej paczce i zobaczę, który sobie zostawię.
I zamówiłam sobie jeszcze dwie pary jeansów w klasycznym granatowym kolorze i są to takie jeansy flare, te takie typowe dzwony. Ja kurczę, przymierzam się do tego fasonu wiele razy, a za każdym razem no jakoś chyba nie do końca. Dla mnie albo mam jeans na ten moment, albo całkowicie szerokie spodnie i możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają jedne i drugie. Oczekiwania kontra rzeczywistość wyglądają identycznie jak na stronie. Są bardzo miłe, z tym, że te bez jakby szlufek na pasek radzę zamawiać mniejsze, ponieważ rozmiarówka jest zawyżona. No ja tutaj mam rozmiar trzydzieści sześć i naprawdę są spore. Tak wygląda pierwsza paczka. Aha! I teraz hit Sinsaya, nie? Buty. Zamówiłam w Sinsayu śniegowce. Te śniegowce są w stu procentach ze skóry naturalnej. W środku ta podszewka jest również z wełny. Kosztują sto dziewięć złotych. Są dostępne w kolorze tym, czekoladowym i czarnym. W drugiej paczce mam jeszcze kolor czarny, więc sobie zobaczę, które zostawię. Generalnie czaiłam się na kolor czekoladowy, ale niestety nie było. Ja mam w rozmiarze trzydzieści dziewięć i super, tak fajnie wypada ta rozmiarówka. No i jak wiecie, ja już mierzyłam takie śniegowce z Badury, które kosztowały chyba ponad dwie stówy, jak pamiętam. Te kosztują połowę tej ceny i w ogóle nie odbiegają. Są, mam wrażenie, nawet trochę bardziej wygodne, jeżeli chodzi o podeszwę, bo one też są na takiej delikatnej platformie tutaj, e, ale są mega ciepłe, ale takie ciepłe, słuchajcie, nie w sposób, że noga się poci, tylko są ciepłe, że po prostu jest nam ciepło, ale stopa się wentyluje. Otwórzmy drugą paczkę. I tutaj zamówiłam sobie różne różności, będą te rzeczy do domu. Pierwsze co, to mam bluzę. Zamówiłam sobie taki komplet i słuchajcie, on jest bardzo podobny, może nie bardzo podobny, ale e, zbliżony do kompletu z Zary, który ostatnio testowałam i pokazywałam. No, jestem ciekawa, jak go przymierzę, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o jakość tego, to bardzo mi się podoba. Oczywiście jest nieporównywalnie tańszy z Zarą, bo bluzę ja tutaj mam w rozmiarze S, a cena to czterdzieści pięć złotych, czyli jedna trzecia ceny bluzy z Zary. Beżowe, ocieplane leginsy. I to też zamówiłam z myślą jakby pod swetry czy coś takiego, żeby były cieplusie. One w środku mają takiego misia. Jest ten sweter, dobra. No już mi się podoba i chyba zostanie ze mną różowy. O Boże, jaki słodziak! <gasps> Jaki słodziak! Boże, jaki słodziak! Zaraz go przebiorę. Zobaczcie na to, no ten kolor to jest po prostu jakiś kosmos, nie? O Boże, o Boże, o Boże, jaki słodziak, jaki słodziak, jaki słodziak. Kocham ten kolor i kocham siebie w tym kolorze. Zostaje na tysiąc procent rozmiar S i prezentuje się przepięknie. Ale tutaj powiem Wam, i X S K by też była fajna.
No, to jest najpiękniejszy sweter, jaki ja zamówiłam w tym sezonie, albo mierzyłam w tym sezonie. To jest dla mnie po prostu, zobaczcie na to. Jest tak przyjemny ten sweter. On nie ma tutaj w sobie wełny, ale wydaje mi się, że on dobrze będzie się prał. Mm, jakby czuję po tym materiale, że to będzie fajnie wyglądało. No, ręki sobie oczywiście nie daję uciąć, ale mam taką nadzieję, że to wszystko pójdzie super. Z tego samego materiału bym sobie zamówiła taki długi jeszcze. O Boże, petarda. Dobra, lecimy dalej. W międzyczasie trochę to wszystko tutaj rozgrzebałam. Zacznijmy może tutaj od takiego kompletu dresowego. Niestety zwrot w moim przypadku, bo jak bluza sama w sobie jest super i każdy element sam w sobie jest super, ale mi zależało na tym, żeby zrobić zestaw kompletny, ale niestety delikatnie odcień różu jednego i drugiego się różni. Więc jeżeli kupujecie z takim założeniem, no to niestety nie, dopasowu-, nie dopasujecie tego w ten sposób. Ja właśnie z takim założeniem kupiłam. Spodnie są bardziej taki pudrowy, brudny róż, natomiast ten jest taki cukierkowy. I nie wiem, czy na kamerze to widać, ja to po prostu widzę, więc tutaj jeżeli o to chodzi, to niestety, ale ta bluza, gdyby to było wszystko w materiale tej bluzy, to na pewno by ze mną zostało, bo bluza jest świetna, jeżeli o to chodzi. Natomiast no, z racji, że tutaj się trochę minęłam z kolorem i komplet mamy załatwiony, lecimy dalej. Kolejne co zamówiłam, to spódniczkę. Spódniczkę i jakie jest moje zdziwienie, że ona jest z ekoskóry. No nie wiem, nie sprawdziłam e, przy, akurat w przypadku tej rzeczy, przyznaję się, z czego jest, z jakiego jest materiału, natomiast jakby nie zauważyłam na zdjęciu, że ona jest z ekoskóry takiej beżowej, a wiele miałam do niej podejść, bo czekałam na jej dostępność. Powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba. Ja mam tutaj rozmiar S i on jest taki, e, wydaje mi się, w punkt. Do stylizacji wydaje mi się, że super. Ja ją kupiłam z takim konkretnym planem, jeżeli o to chodzi. Zobaczę, jak będzie mi wyglądała z tymi rzeczami, do których ją zaplanowałam i czy będzie ok. I wtedy podejmę decyzję, czy ze mną zostaje. Natomiast według mnie jest bardzo urocza. Te plisy są zrobione bardzo ładnie. Ja miałam w tamtym sezonie kupioną sukienkę, spódnicę. Właśnie w ten sam krój, tylko w, z takiego materiałowego, jodełkowego materiału, czekoladową. Ona była przepiękna, ale była na mnie za duża. Już była taka luźnawa wtedy, a teraz, gdy założyłam ją teraz na sezon jesienny, no to już w ogóle praktycznie ze mnie spadła i to nie wyglądało estetycznie, bo mi się po prostu marszczyła, a nie miałam za bardzo jak jej zwęzić przez te plisy. Więc stwierdziłam, że zamiast kombinować, oddam ją w inne ręce, na które biodra pasuje I tak lepiej sobie to załatwię. Zamówiłam bluzy, takie cieplusie. I one są poliestrowe. Ja zamówiłam sobie jeszcze jedną w takim dłuższym kroju. Czekajcie, szukam Wam metki, żeby Wam powiedzieć, z czego ona jest. Raczej sto procent poliester. I one są takie, tak, sto procent poliester, są takie bardzo ciepłe i musicie sobie po prostu je zmierzyć i zobaczyć. Jeżeli chodzi o wygląd, nie wiem, chyba bardziej podoba mi się ta właśnie z tą ekoskórą. To to mi się kojarzy taka bluza za starych, starych czasów, jak się na sanki chodziło. Czy to źle? Absolutnie nie. Yy, strasznie mi się to podoba, ten, ten design i jeżeli chodzi o krój, to wydaje mi się, że lepszy jest yy, w tym przypadku, ze względu na to, że fajnie, ale to dla mnie, bo ma ściągacz na dole i podoba mi się to, że ona tworzy taki mm, fajny wygląd, już sama w sobie fason. Natomiast y, chciałam Wam tutaj pokazać, obie mają kieszenie, tak dobrze mówię? Dobrze mówię, obie mają kieszenie, to jest taka różowa, z tym, że to jest taki mm, produkt, taki polar, który już wygląda, jakby był noszony, bo to jest taki właśnie, w przypadku tej różowej, taki właśnie materiał, który, który już jest taki ala sfilcowany, więc nasuwa nam na myśl, że on już jest noszony. Nie, on taki po prostu jest od nowości. Natomiast nie widać na nim, że się coś z nim dzieje, ale tak jak mówię, to jest sto procent poliester u mnie niestety, ale te akurat produkty idą do zwrotu, ze względu na to, że jest mi w nich straszliwie ciepło. Ale może ktoś akurat szuka takiej bluzy i ta jest, to jest taka przyjemniejsza, ta wygląda tak ładniej według mnie, jeżeli chodzi o ten materiał, więc tak to, tak to wygląda. Dobra, lecimy z jeansami. Kupiłam sobie dwie pary jeansów. Pierwsze to są wide leg, wide leg chyba tak się mówi. Klasyczne czarne, powiem Wam, że leżą no bardzo ładnie. I drugie też są e, klasyczne czarne, klasyczne granatowe. I drugie też są klasyczne granatowe, ale one są takie inne. I powiem Wam, że mi się bardzo podobają. Zobaczcie na to. E, tutaj mamy te z kieszeniami. Wyglądają tak zupełnie inaczej i naprawdę ładnie. Mam nadzieję, że nie będą spadać, no nie? Natomiast bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Miałam tutaj, tutaj rozmiar trzydzieści sześć. Te kieszenie z tyłu też mi się podobają. Dajcie znać, które według Was lepiej leżą. No mi się podobają obie pary, także nie wiem, szczerze mówiąc, liczę na Waszą pomoc, jeżeli chodzi o, o wybór spodni. Kolejna rzecz z ubrań to jest taka, chciałam dużą czekoladową bluzkę, to jest właściwie bluza z rozmiar X L, właśnie w kolorze czekolady, bo chciałam ją do emu, do kurtki, wiecie, tak na luźno, więc tak wyglądają, jeżeli chodzi o zakup ubrań. E, tak klasycznie, koniecznie piszcie w komentarzu, co dla Was najfajniejsze. I zamówiłam sobie cztery kubki. I w Sinsay, mam nadzieję, że wszystkie są całe.
O Jezus, jaki słodziak! Zobaczcie, jakie kubki pojawiły się w Sinsayu. No, to takie, które wyglądają, jakby były handmade. One są takie nierówne. Ten jest akurat w serduszka. Powiem Wam, że idealna ilość na jedną kawę. Jezus, strasznie mi się podoba. Im bardziej na niego patrzę, tym bardziej mi się podoba. Uuu, czadowy. Bo ja mam kubki aktualnie, które są za duże, nie? I za, um, wygląda, jakbym zrobiła sobie pół kubka kawy, z racji, że piję czarną kawę. Uhuhu. Zobaczcie. I drugi jest taki w kokardki. No po prostu ślicznie to wygląda. Zobacz na to. No po prostu czad. Mega fajne te kubeczki. E, oczywiście linki dam, wa dam Wam w opisie. Tutaj mam kolejny, ten już mam. E, zamówiłam sobie drugi do kompletu. To jest e, kubek z takim dużym uchem. E, strasznie go lubię, fajnie wygląda. Jest nieco inny chyba niż ten, który mam dotychczas. E, zaraz sobie pójdę na dół i e, zobaczę. Natomiast strasznie on mi się podoba, jest taki fajny designerski. Fajnie wygląda też na zdjęciach ewentualnie i przyjemnie się z niego pije tą kawę. Więc ten jest super. Tutaj mam kolejny, też taki nierówny, ale ten już taki świąteczny i też bardzo ładny. Zobaczcie na kakałko. To jest tutaj wytłaczane, nie? I pomalowane. Sam kubek jest bardzo leciutki, jak na taką wie- taki wielki kubol, ale ja już widzę tutaj kakao z piankami, nie? To po prostu pierwsze, co mi się nasunęło, jak tylko dotknęłam ten kubek. Strasznie mi się podoba. Podoba mi się, że jest taki nierówny, na pewno to widzicie. Spoko. Więc y, zapraszam Was do opisu mm, tego filmu. I co? No przekochane te kubki. Ja mam nadzieję, że pojawią się świąteczne, z jakimiś takimi emblematami świątecznymi, bo naprawdę super to wygląda. Zaraz idę sobie zrobić w nich kawę i zobaczę, jak to, e, jak to będzie. Też mi się podoba to, że te serduszka są w różnych odcieniach, że tak bliżej, dalej, czy coś takiego. No mega ładne, mega ładne te kubeczki. Strasznie mi się podobają. Chyba najbardziej. Chociaż chyba wszystkie zostawię. Koniecznie dajcie znać, co Wam się podobało najbardziej. Oczywiście na Instagramie podrzucam Wam te linki też na bieżąco. Nie wszystko pojawia się tutaj, więc też Was bardzo serdecznie zapraszam. I co? Do zobaczenia w kolejnym. Bye!